Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym filmie. Jak widzicie, mamy jedną deskę i dzisiaj pokażę Wam, jak z takiej deski zrobić domek dla zapylaczy. Jak nie wiecie, co to zapylacze, to zapylacze to różnego rodzaju owady, pszczoły, różnego rodzaju takie owady generalnie, które zapylają rośliny, kwiatki, różne takie rzeczy. Także jak widzicie, mam podzieloną tą deseczkę już na 6 części i właśnie z tej deski zrobimy sobie domek dla zapylaczy. Odległość między tymi kreskami, co widzicie, to 10 cm. Deska ma szerokość 60, a znaczy wysokość 60, a szerokość 30, nie, 20, 28,5, 29, jakoś tak. Nie jest równa, ale damy sobie radę. Do przycinania desek użyłem, no, pies, tego narzędzia. Jak nie macie czegoś takiego, to wystarczy zwykła piła, ale tym jest szybciej. Co prawda precyzyjniej może wyjść piłą zwykłą, chociaż nie wiadomo. Ja tnę tym wyrzynarką i jest szybciej, łatwiej, dlatego wziąłem takie narzędzie. Także wszystkie deseczki już są pocięte, jak widzicie, ładnie są przycięte. O. I teraz będziemy je zbijać. Pokażę Wam, jaki kształt. I zbijemy sobie je w jedną część, w taki domek. Do zbijania będę używał gwoździ, także nic specjalnego. Mamy już zbite dół i ścianki, jak widzicie. Jest to zbite na razie na jeden gwóźdź, tutaj oraz tutaj. I teraz będziemy robić skośny dach. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Coś takiego. Coś takiego. O. I żeby ten daszek był równy, tutaj odetniemy taki kawałek, bo wiadomo, jedna deska będzie nachodzić na drugą. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, tak to wyszło.
Jak widzicie, mam szyszki. Między szyszki zapylacze mogą tam swoje gniazda tworzyć i z jakby taką, zamiast używać siatki, użyłem coś bardziej naturalnego, czyli takiej sznurku włóknianego, nie wiem jak się nazywa. I zrobiłem co kawałek takie małe gwoździe powbijałem i tak to owijałem. Przywiązałem tutaj na końcu i tutaj i tak to wyszło. A dach, tak jak widzicie, przyciąłem tutaj, zbiłem i tak to się prezentuje na tą chwilę. Jeszcze oczywiście będziemy robić coś nad tą półką. Widzimy się za chwilę. Tak jak widzicie, to są te takie nóżki, tak jakby od Europalet i te kosteczki takie wiórkowe, takie sklejane, wiórowane. Te deski odczepiam od tych kołków i zostają mi same te kołeczki. I te kołeczki wykorzystamy jakoś tak, jak tu widzicie. W nich wywiercimy takie malutkie otwory, bardzo cieniutkie, żeby było to dla zapylaczy o małej strukturze, tak? Żeby, bo jak widzicie tutaj, to co widzicie, no to tam są duże szpary, a tutaj będzie dla mniejszych zapylaczy. Także życzcie mi powodzenia w wyrywaniu następnych kołków, bo jest ciężko. Także tak wygląda domek. Jeszcze nieskończony, ale już jak widzicie coraz bliżej końca. To są te bloczki, o których wam mówiłem. I pozostaje jeszcze na dzisiaj, bo już chyba resztę skończę jutro, wywiercić otwory takie malutkie w tych korkach. A teraz wam pokażę, jak wygląda pozycja pracy. Także no trochę się bałaganu narobiło. Tutaj są te szyszki i było ciężko, plecy bolą, ale wydaje mi się, że domek bardzo ładnie wygląda jak na razie. Jeszcze myślę, co by wstawić tam u góry, ale to mówię, to już jutro. Także Tak wygląda domek na dzisiaj. Także moi drodzy, taki jest efekt końcowy. Jak widzicie, jest tutaj słoma i taki stary słonecznik. Tutaj są te korki od Europalet. Jak widzicie, na lewo większe dziurki, średnie i małe, żeby każdy znalazł coś dla siebie. I tutaj są oczywiście te szyszki, co na początku. I tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że wyszło to całkiem fajnie. Tutaj, jak widzicie, to jest siatka, chyba centymetr. Ma te oczko. Wydaje mi się, że centymetr jest zahaczana spinaczem ogrodowym. A pokażę wam, jak to z tyłu zakończyłem. Także z tyłu widać tylko samą słomę. I tak samo jest zakończone. Tu tylko jest pod kątem zakończone. I tak to się prezentuje od tyłu. Szyszki nie mają żadnej osłony, bo wydaje mi się, że dobrze się trzymają siebie. Także jest wszystko ładnie. Także moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, dania łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Napiszcie w komentarzu, czy macie zamiar coś takiego robić i czy spodobało Wam się.